Witam serdecznie, Mariusz Winnicki, JudoMarket. Tym razem chciałem Wam pokazać, jak zmierzyć i dobrać odpowiedni rozmiar judogi dla judogi zawodniczej z certyfikatem IGF dla marki IpponGear. Mamy tu przed sobą konkretnie model Legend. Zawodnik 175 cm, judoga 175 cm slim. W judogach IpponGear jest używany materiał mieszanka poliestru z bawełną i są to judogi tak zwane pre-shrink, to znaczy przygotowane już, wykurczone w procesie produkcji. Jak zmierzyć i zobaczyć, czy judoga będzie pasowała? Proszę, wyciągnij ręce. Tutaj też z reguły w 90% kupujemy judogę odpowiednią rozmiarowi na wysokość taką jak tyle, ile mamy wzrostu. Ważny oczywiście rękaw. Tutaj widać spokojnie nam wchodzi w rękaw urządzenie sekutejki. I teraz co jest ważne. Judogi się mniej skurczą niż judogi bawełniane z domieszką poliestru, więc powiedzmy mniej więcej gdzieś tak tyle. Zakładając tą zakładkę, co to jest obszycie rękawa, mniej więcej widzimy, jak będzie wyglądała długość rękawa judogi po jej wypraniu. I tutaj w zasadzie zasada jest zachowana do tej kości nadgarstka, powinna ją zakrywać, więc teoretycznie jest to judoga taka idealna na swobodny trening i do zawodów. W tym przypadku oczywiście też moglibyśmy się pokusić o pół rozmiaru mniejszą judogę 170, gdzie by się to sprawdziło tylko naprawdę w zawodach bardzo wysokiej rangi, gdzie te wszystkie centymetry, milimetry są bardzo ważne. Opuść ręce. Taka sama zasada oczywiście, jeśli chodzi o zamknięcie judogi, powinno tutaj być odpowiednie założenie i tutaj przy 10 cm do miejsca od tego dołku tutaj pod szyją do miejsca, gdzie judoga nam się krzyżuje, zachodzi kołnierz na kołnierz. To samo wiążemy pas 25 cm minimum do dołu judogi, więc ta nasza tak zwana spódniczka powinna mieć minimum 25 cm długości. Jest to judoga dosyć dobrze do pasowania, jest to krój slim, więc prezentuje się tutaj dobrze. Po praniu, po lekkim wykurczu będzie idealnie dopasowana. Jeśli byście chcieli oczywiście przymierzyć judogę i doradzić jak najlepszy rozmiar, który jest dla Was, zapraszamy do naszego sklepu stacjonarnego, ulica Bernardyńska 25 w Warszawie. Jeśli jest to trochę za daleko dla Was, oczywiście zapraszamy online www.judomarket.pl. Tam możecie nabyć te judogi. Oczywiście też, jeśli tylko jakieś są pytania, możecie śmiało do nas dzwonić. Zapraszam.